Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a to jest... Jawa! Tak, dostałem właśnie jawę w paczce z osą! A dziękuję ci, kuzynko droga i kochana. O Jawie jeszcze będzie pewnie specjalne nagranie normalnie, ale musiałem się podzielić, bo dopiero co otworzyłem paczkę i, i, i nie mogę się skupić na tyle, żeby, żeby grać. Ale dobra, gramy. No, chodź tu. O, tam jest koło. Jeszcze jakiś jest? Został coś? Nie wiem.
Get yourself some backup, Commando. Get slicing on that terminal, Commando.
Zgubiłem się. On tak tutaj sam się... Aha, oni się bawią w ten, w strzelanego. Dobra, dobra, panowie, jak lubicie. <laughs> Przeszkadza mi w tej grze wybitnie jedno, że to jest wszystko skryptowane, ale jest brutalnie skryptowane. Kolejna fala wrogów nie wybiegnie, dopóki nie zadziabie yy, poprzednika, nie? I jeden za drugim, tak powoli, pomalutku. Czyli jeżeli przebiegnę i zostawię kogoś z tyłu, to mogę na przykład się wyhealować na spokojnie, mogę stworzyć sytuację, w której będzie cisza i spokój. Myślałem, że on beknął.
Heal up, Delta.
Wow, mam jeszcze rakietnicę. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie, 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 nie.
Eliminate target.
Aha, on go złapał. Fajnie, fajnie. To ja to zrobię. Why not w końcu. Już wzięli to badziewie. Damn! Wow!
Mam wrażenie, że te ich stateczki latające są znacznie groźniejsze niż, niż yy, ten żabie komando, czy jak nazwać tych jaszczurów.
Cut off in Sector three. It's just ahead of you. They've been unable to reach his location. Any assistance you can give them would be appreciated.
Mm, dobra, dobra. Po prostu mamy iść przed siebie tam, gdzie nas zaprowadzi mapa. Czy ja mogę tu wyskoczyć? Nie mogę tu wyskoczyć. To jest smutne. No ale dobra, lecimy dalej. Ja mam wrażenie, że to się zaczęło przechylać, ale to, to może mój błędnik. Dzisiaj pogoda jest taka, że deszcz ze śniegiem i...
Set up there, Delta.
O, o, droidy kasy, nie!
Targets detected. You'll need to break through to reach Sector three.
Tak, Wizzu geniuszu, tak.
Eliminate target.
Dobra.
Let's move on.
Biorą go? Nie biorą go? Wzięli go. Jakbym sobie nie rzucił... Dramatyczne jest to, że nie mogę przejść na... Wow! Serio? To ja po coś w ogóle mam to coś załatwić? Czy tak, tak oto se tu stoi? Może tak o. Dobra. Skoro nic ważnego nie ma.
We need to take them out.
Uff. Zaraz chłopaki poginą sobie hurtem.
That blaster fire.
Czy oni tam poszli zginąć? Tak, oni poszli zginąć. Klony, kurde. Jak ktoś mi powie, że klony są um, dobre w tym, co robią, to chyba ma na myśli ginięcie. Ja jestem cienki w shootery, ale to, co, co, co klony wyrabiają, to jest po prostu jakaś poracha. Tak, nie da się przeskoczyć nad, why not w końcu. Oh. Dobra, i lecimy. Jako że jestem przekonany, iż on mi zablokował dojście do... A w sumie można jeszcze tych z dystansu zjechać, why not w końcu. I kolejny. Jeszcze któryś?
Naprawdę? Czołowe z rakietą i nie dał rady. Okej. Tak, tak, wyjdź i zgiń. Ja pierdzielę, ale ty jesteś... Jesteś lotny intelektualnie z tym, że inaczej. Nie wiem, jak w-, wszczepiali wam
six two powering up.
sztuczną inteligencję draby, to staliście w kolejce po, nie wiem, po inny model pancerza chyba.
You got one, Commando.
Tak, i poszli, wywołali kolejnego.
Sir.
Ty po prostu zasługujesz na to, żeby cię zajechać.
Uh, much better.
I brał go na klatę, dobre, nie wiem, pięć minut.
Get yourself some back.
Klony. Nie, nie, ta gra dowodzi, że wszystkie teorie spiskowe na temat tego, jakoby klony były zarąbiaste, a szturmowcy beznadziejni, są minięte z prawdą.
Slice and dice, sir.
Już wszyscy wychylani? Końcówka była dramatyczna. Brzmi jak jakiś skrót, coś w stylu formatu plików, nie wiem, F L V, W M F.
Enemy neutralized.
To był dobry żart.
Unlock that door, Delta.
We'll need some cover here.
To jest jeszcze amunicja?
Cover here.
Chyba jest, skoro mogę tego używać. Jest amunicja, fajnie, dobra, zostawmy to, jednak jest lepsze od kuszy. Teraz tak pomyślałem, jak za każdym razem będą krzyczeć droid, jak zobaczą droida, to nigdy nie uda nam się po cichu żadnej misji zrobić.
To taki serial, jeden z moich ulubionych, Chuck był. Chuck uwielbiał chodzić i mówić, że jest tajnym agentem. Na głos. Co jakoś nigdy nie doprowadziło do sytuacji, że się zdradził. Ale też większość osób wiedziała z góry, że jest tajnym agentem, więc... A. Nie, przepraszam, szpiegiem, nie tajnym agentem, ponoć jest różnica. Przy tak, przynajmniej tak twierdzi były prezydent Polski, no ale dobra. <clears throat> Wolę jednak opierać się na...
Picking up signals. Looks like an ambush.
It's Tarple. Looks like he doesn't need our help.
Na, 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 na tych, na serialach jest w nich więcej fachowych sformułowań i wiedzy z tematu.
Still need to get him out of there. See if you can find a way up to his left. Excellent shot, sir.
To jest najlepsza broń, bo nie trzeba jej przeładowywać. Biegnie... Nie, nie biegnie kolejny. Myślałem, że wyskoczy kolejny i będę mógł go od razu tak ten. O, tam jest jakiś. Można tu skoczyć? Można tu skoczyć. Wow!
Eliminate target.
Nie podoba mi się to. Dobra, zróbmy to tak. No strzelaj, rzecz. Ile tej amunicji trzeba w niego... Oj!
Eliminate target.
Serio? Na, naprawdę, chłopaki?
Subject terminated.
You, back now.
I thought you'd never ask, sir. On my way.
Nie, nie prosiłem cię do tańca w życiu, panie. Co ty?
Feeling better now. Feeling much better now.
Mercenaries are dropping in from the skylight.
Już się obrudziłeś na żółto?
Stop limping around and get some bacta, soldier.
Dobra, biegnij tam. Niestety nie da się. Kolejna fala zeszła z nieba. Jedyny minus klepania ich z bliska to jest to, że chlapią mi na wyświetlacz. Nie lubię mieć zachlapanego wyświetlacza. Fajny efekt. Furora na swe czasy. Ale, ale. Jej.
Który jest tak pełnosprytny, że znowu dał się...
Eliminate target.
Okej, Łuki. A ten Łuki będzie stał i czekał, tak? To jest ten boss, którego mieliśmy uratować.
Now that you've located Tarfful, we need to reunite him with the rest of his soldiers who are pinned down at the end of the bridge.
Au, au, au. <laughs> Uuu, wbiłem go w sufit. I'm awesome. Jest tu gdzieś heal, bo mi czterdziestka trochę przyżółkła. Na dole był, no ale dobra, nie szarżujmy. Idą panowie, nie, tamten, tamten łuki się zawiesił. Nie będziemy go odwieszać. Hmm. Fajne miejsce na schadzki. Dobra, panowie, ja to zrobię, bo dawno tego nie robiłem. To zabrzmiało wybitnie źle. Dobra, jedziemy dalej. Naprawdę? Naprawdę? Okej. Um.
Subject terminated.
Litości.
Tarfful indicates that separatists have overrun the ammo dumps on the nearby loading docks. We need to liberate that ammo if they're going to have any chance of beating back the separatists. Destroyed dispensers. They're dropping in from the sky.
You better look for cover. Commence demolitions maneuver.
Nie, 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 nie.
Place
Spadła. Ja to zrobię szybciej. Gdzie to jest? Tutaj to jest.
Enemy down.
Fire in the hole.
Okej, coś jeszcze? Wy się zajmijcie tym dużym, bo ja tych dużych nie lubię zdejmować.
Eliminate target.
Okej.
Give us some sniping, Commando.
Dobra. I skupiacie ich uwagę na sobie, to ja wtedy zdejmę... Czemu to aż dwadzieścia sekund? Bo co, bo jest... Mocniejsze roboty z tego idą? Przepraszam, przepraszam. To miał być Chewbacca.
Fire in the hole.
Nie, zdążyło go wypuścić.
Eliminate target.
Chodź tu bliżej. Wow! Wow, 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 wow! Aż tak jest nieprzyjemnie? Czemu ty się tu schowałeś? Idź, panie z, nie wiem, rybią płetwą na łbie. To... O. Oczywiście przeładuj.
Lost oh seven.
Little monster.
Oczywiście, że straciliśmy
I'll be right back, don't worry.
kretyna.
Hit, three eight. That's done.
Obaj zeszli? Nie. Tylko ten, do którego ja strzelałem.
Reloading. Target destroyed. six two, eighty seven. Again.
Ale w sumie tu by się przydała jakaś bakta czy coś. Nie ma, jakieś połyskujące rury są, ale bakty nie ma.
Slice that door, Delta.
Tutaj też. Błyszczące jak zbroja Vadera.
Slice successful. Good to go.
Wow.
Eliminate target.
A przynajmniej jest bakta. I zróbmy to po mojemu. Naprawdę? To aż tak musi być brutalnie widać?
Get yourself some bacta, Commando.
On my way. That's one less droid. Just what I needed. Commando healed. Uh, sir, we're all fine.
No. Aha, się dochylał ostatni. Nie, myślałem, że jeden jeszcze jest ten czereśniak.
Eliminate target. Set up there, Delta.
Yes, sir.
Prepare for snipe maneuver, Delta. Stay down. Let us clear a path here.
Tu, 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 tu. Tak. Baw się w snajpera i nie wyczyść, wyczyść pleców. Brudasie!
Ty z tą tarczą nie przesadzaj, to jest irytujące. O, o, aha, o, o, dał radę. O, czubaki, sorry. Sorry, czubaki. Wracamy, wracamy po chwilę. Tak, panowie pobiegli. Ale panowie mogą sobie biec i zginąć za chwilę, a ja bym tak jednak chciał... Właśnie. Chciałbym uniknąć tej sytuacji.
Heal up, Delta.
Wszystko podniesione, wszystko podniesione, co się da. Nie ma dla was rzeczy niemożliwych. Zginąć można wszędzie, tak?
The first loading dock is just ahead. It's imperative that you secure those munitions.
No, co wy nie, nie powiecie?
Ammo crates, we need that ordnance.
Delta Lead, I'm reading Separatist demo locks on those ammo crates. You need to slice those locks to secure the ammo.
Let's crack that terminal, Delta.
Nie.
Oh, easy.
Krab. To mi nie wyszło. No co jest? Aha, zablokowałem się o zwłoki Łukiego, naprawdę?
Uh, take this.
A bierzesz tu? To, bierzesz to.
Someone on that turret, Delta.
Ja się tym zajmę. Jeżeli jest się czym zająć. Nie ma już chyba czym.
Take offensive formation.
Dobra. Najchętniej bym go tym prądem dobił permanentnie. Nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Get slicing on that terminal, Commando.
Jest kolejny terminal? Nie ma kolejnego terminalu.
Heal up, Delta. Disengage turret, Commando.
Skoczmy i przekładajmy.
Good job, Delta. The locks have been deactivated. Now get to the next loading. Multiple hostiles incoming. Protect that ammo.
Wszyscy są.
Take them out from there, Delta.
A ten się kryje, bo, bo jest włochaty. I nie chcę, żeby ludzie widzieli, jak bardzo włochaty jest. Wracaj tu! Wracaj!
Eliminate target.
Okej. Powiedzcie mi, że mnie nie namierzył, tylko tych z przodu. Nie wiem, co jest grane. <laughs> Wygląda na to, że nie postrzegają mnie jako zagrożenie. Fajnie, fajnie, nice.
Get clear.
Great job. Now get to the second loading dock.
Oż ty.
Eliminate target.
Hmm.
Hit confirmed.
Yeah.
Fire in the hole.
Droid!
A, dobra. Ci są prości, to ich zjedziecie bez mojej pomocy. Chociaż czasem wątpię, że jesteście w stanie coś takiego w ogóle osiągnąć, no ale... Bywa, bywa. Dobra, coś tu do wzięcia zostało? Nic. Przynajmniej ja nic nie widzę. Ważnych rzeczy. Gdzie jest futrzak? Futrzak pobiegł za wami? Zapewne tak. Futrzak nie czeka na dowódcę. Jemu w przeciwieństwie do was się nie, nie dziwię. Yeah! Dobra, ja wam dziękuję za uwagę, hej! Tyle checkpointów jednego dnia. Nie wiem, ze dwa były czy trzy były. Czego mogę zabić? Może najpierw to zapiszę. Mm-hmm. Nie, jego futro jest prądoodporne.